Dzielimy powyższy wielomian przez dwumian x minus jeden. X do trzeciej podzielić na x jest równe x kwadrat. X kwadrat razy x, x do trzeciej, ale tutaj wpisujemy z przeciwnym znakiem. X kwadrat razy minus jeden, minus jeden x kwadrat z przeciwnym znakiem plus x kwadrat. Podkreślamy i sumujemy. X do trzeciej odjąć x do trzeciej zero, minus dwa x kwadrat plus x kwadrat minus x kwadrat. Dopisujemy minus pięć x i dzielimy. Minus x kwadrat podzielić na x jest równe minus x. Minus x razy x to minus x kwadrat z przeciwnym znakiem plus x kwadrat. Minus x razy minus jeden to x z przeciwnym znakiem minus x. Podkreślamy i dodajemy. Minus x kwadrat dodać x kwadrat zero, minus pięć x odjąć x minus sześć x. Dopisujemy szóstkę i dzielimy. Minus sześć x podzielić na x jest równe minus sześć, minus sześć razy x minus sześć x z przeciwnym znakiem plus sześć x. Minus sześć razy minus jeden to plus sześć z przeciwnym znakiem minus sześć. Sumujemy. Minus sześć x dodać sześć x zero, sześć odjąć sześć zero. Jak widać, wielomian podzielił się bez reszty, gdyż liczba jeden jest miejscem zerowym wielomianu. Przypomnę, że miejscami zerowymi wielomianu są liczby, które po podstawieniu za x dają zero.